No, jesteśmy spółką giełdową, więc nasi akcjonariusze oczekują od nas racjonalnych działań. My to naprawdę wspólnie tutaj dość dobrze raczej policzyliśmy. To się przekłada, to nasze działanie też przekłada się na ekwiwalent reklamowy. To jest dla nas bardzo istotne. Chcemy to bardzo mocno wykorzystać. Tym chcemy też zaistnieć jeszcze mocniej w Europie i na świecie. I to jest element, z którego jako spółka chcemy czerpać, no, dając nasz wkład finansowy i mając odpowiedzialność za całą społeczność, za pracowników PKP Cargo, no chciałbym, żeby te elementy do spółki wróciły w postaci tej umowy sponsoringowej i tych ekwiwalentów reklamowych. To jest dla nas bardzo ważne. To jest z korzyścią, no myśmy to przepracowali wspólnie z Polskim Komitetem Olimpijskim i ze związkami. To uważam, że to jest bardzo dobra umowa i taka, która promieniuje dla wszystkich. Tu wszyscy wygrywają, tak bym to nazwał. To jest dla nas bardzo ważne. W zasadzie wszyscy z zarządu uprawialiśmy kiedyś sport. Ja grałem w piłkę, uprawiałem lekką atletykę. Jestem ze Skierniewic, więc to miasto kiedyś słynęło z lekkiej atletyki. Teraz ma bardzo silny zespół pływacki, zespół judo, więc to jest też jakby dla mnie kierunkowo. Natomiast koledzy też, jak wspomniałem, Jacek Rutkowski był byłym reprezentantem Polski w piłce wodnej, Marek Olkiewicz grał w piłkę nożną. No wszyscy do czynienia, prezes Kozendra też uprawiał sport, więc wszyscy te doświadczenia sportowe mamy. Ale też nasi pracownicy są bardzo aktywni. Maszyniści organizują coroczne rozgrywki w piłce nożnej. Tak. Te związki, które u nas funkcjonują, też są bardzo aktywne sportowo i my też chcemy, żeby się to przełożyło na pracowników i żeby też byli dumni, że sami uprawiając sport taki amatorski mogą uczestniczyć, brać udział, być dumni z tego sportu wyczynowego, tego, który daje nam poczucie tego patriotyzmu, przynależności do naszej ojczyzny. To napawa dumą, to naprawdę to zaproszenie do rodziny olimpijskiej, tego, że możemy uczestniczyć w wspieraniu naszych olimpijczyków, naszych sportowców, ale też przede wszystkim naszej młodzieży i naszych dzieci. To jest bardzo ważne. To jest naprawdę dla nas powód do dumy.